Co to są organizmy? Jakie są wspólne cechy bakterii, pieczarki i prosiaka? Jak dzielimy organizmy na Ziemi? Oto pytanie, na które szukać będziemy odpowiedzi w niniejszym filmie. Zapraszam do oglądania. Żywe, czyli jakie? Czym różnią się obiekty ożywione od nieożywionych? Jakie kryteria muszą być spełnione, by należeć do szacownego grona organizmów? No po pierwsze, obiekt musi być zbudowany z komórek. Choć użyłem liczby mnogiej, aby spełnić ten warunek, wystarczy tak naprawdę jedna sztuka, jedna mała komóreczka i pierwszy warunek spełniony. Ale to oczywiście nie koniec. Oprócz tego, by być żywym, trzeba spełniać tak zwane czynności życiowe, bez których życie nie jest możliwe. Tych czynności wymienimy sobie siedem, ale tak szczerze uczniowie często o nich zapominają. Spróbujmy nauczyć się ich raz na zawsze. Wymienienie siedmiu obiektów to całkiem sporo, a tym bardziej, że żeby zamknąć temat, należałoby wymienić je wszystkie. Zatem te siedem podzielmy sobie na mniejsze grupy. I tak z czynności życiowych mamy dwie na O, trzy na R i dwie na W. Albo inaczej, W dwa R trzy O dwa. W. Wzrost i rozwój, wydalanie. R. Reakcja na bodźce, rozmnażanie, ruch. O. Odżywianie, oddychanie. Z siedmiu zrobiliśmy sobie najpierw dwie, potem trzy i znów dwie. W ten sposób zawsze będziesz wiedział, o którym zapomniałeś i gdzie szukać, na jaką literę. A teraz omówmy je sobie, wszystkie te czynności życiowe, na W, na R i na O. Dwie, trzy i znowu dwie. Wzrost i rozwój to zarówno zwiększanie rozmiarów ciała, ale także wszystkie zmiany, które zachodzą w organizmie od jego powstania. Druga na W. Wydalanie. Co to jest wydalanie? Ano usuwanie zbędnych produktów przemiany materii. Trzy na R.
Ruch, a więc zmiana położenia w czasie. Każdy żywy stwór wykazuje ruch, nawet jeśli pozornie wydaje się stały. Rozmnażanie, no cóż, no to zwiększanie ilości osobników. Reakcja na bodźce, analiza i dostosowywanie się do zmian w środowisku, reagowanie na to, co się dzieje. Zostaje nam O. Dwa. Oddychanie i odżywianie. Zacznijmy od odżywiania. To oczywiście dostarczanie niezbędnych składników, wykorzystywanych albo do budowy ciała, albo do uzyskiwania energii. I tu wkracza oddychanie, czyli właśnie uzyskiwanie energii z wcześniej wspomnianych składników. I tak oto siedem czynności życiowych, przedstawione w sposób, który zapamiętasz już na zawsze. Jeszcze jedną rzecz chciałbym dzisiaj w tym filmie poruszyć. Skoro wiemy, jakie kryteria należy spełnić, by być organizmem, spróbujmy sobie te żywe stwory jakoś podzielić. Najbardziej ogólny podział to tak zwane domeny. Oparty jest on o budowę komórki, a właściwie na obecność jądra komórkowego w tejże komórce. Mamy zatem komórki prokariotyczne bezjądrowe i eukariotyczne posiadające jądro komórkowe. Schodząc piętro niżej, dzielimy sobie organizmy na królestwa. W prokariotycznych znajdziemy jedno, a mianowicie bakterie, w eukariotycznych zaś zwierzęta, rośliny, grzyby i protisty. Mam nadzieję, że raz na zawsze zapamiętasz, że wszystkie żywe stwory na naszej planecie łączy budowa komórkowa i siedem czynności. Te czynności to W. Wzrost i rozwój i wydalanie. R. Reakcja na bodźce, rozmnażanie, ruch. O. Odżywianie, oddychanie. Do zobaczenia następnym razem.